Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Witamy Państwa, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czeka nas dzisiaj, drodzy Państwo, nader ciekawa konfrontacja w ramach rozgrywek ligowych. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
A oto skład Vaernamo. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Gwizdek i zaczęło się. Kamara. Sędzia pozwala grać dalej. Coraz lepiej to wygląda. Zagranie w okolice pola karnego. O, dobrze teraz zainterweniował. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Nie daje się przesunąć. Rozgląda się za możliwością dobrego zagrania. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce.
Sonko. Kamara. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Ależ teraz podanie w uliczkę. Ale nie, jednak zagranie nie zaskoczyło obrony. Sonko. Wysoki pressing, ale zespół sam się o niego prosi. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Uwaga, okazja na prowadzenie! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Możemy podziwiać to zagranie jeszcze raz. Ładne, pewne uderzenie z bliska. Świetna bramka, brawo!
Prowadzą zatem jeden do zera. Myślę, że można pomału zacząć podsumowania pierwszej połowy. Gospodarze prowadzą i choć nie jest to jakaś dominacja, to chyba można ich grę pochwalić.
Oglądamy zacięte i bardzo wyrównane spotkanie z dobrą postawą defensywy, zwłaszcza tej drużyny, czego odzwierciedleniem jest zero straconych bramek przy jednej zdobytej. Ona oczywiście może ostatecznie dać zwycięstwo, ale nie uprzedzajmy faktów. W drugiej połowie możemy przecież jeszcze zobaczyć dosłownie każdy scenariusz.
I teraz zmiana posiadania. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Rusza więc pierwsza połowa. Uwaga, okazja na prowadzenie! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Wciąż szukają wyrównania, ale nie spieszą się. Chcą to rozegrać rozważnie. Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. I co teraz? Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Szansa! Będzie remis! Ale był czujny, brawo! Wrzuca piłkę przed bramkę. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Kamara. Jesteśmy coraz bliżej bramki. Robi się groźnie. Tak się powinno stopować ataki rywala. Kamara.
To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Johansson. Co teraz? No i już po akcji. Patrzę na zegarek, to już może być ostatnia szansa na zdobycie gola. Dobre podanie, będzie ciekawie. Niestety, zepsute to... Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
Przyzwoity mecz, po którym nagrodą za tę jedną bramkę strzeloną więcej będą trzy punkty w tabeli ligowej.
No to zaczęło się. Uwaga, okazja na prowadzenie! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu! Ale był czujny, brawo!